Witam was w kolejnym odcinku z naszej serii Lepszy Minecraft. To jest będzie ostatni odcinek z naszej, z pierwszej naszej pier- przygody Lepszy Minecraft. Obiecuję wam to, widzowie. Mam nadzieję, że wam odcineczek się spodoba. Jeśli tak, przypominam wam, stawcie łapeczkę w górę, subskrypcję z dzwoneczkiem, no i co? Lecimy z odcineczkiem.
Ten creeper chyba ma lag mózgu.
No nie wiem, czasami niektóre moby mają lagi mózgu. Ich...
O mój Boże, ale dziura się zrobiła.
Ej, odcinek trwa pięćdziesiąt pięć minut, super.
O, okej. O mój Boże.
Co? Straciliśmy...
Prawie wpadłem tam dwadzieścia kilka... Prawie tam wpadłem do tej dziury cholernej. Okej, diorytem zasypię.
Pies, idź. Z świata pies idzie. Pies umie chodzić.
Tylko uważaj, żeby ci nie spadł tam.
Spokojnie, ja jestem ostrożnym człowiekiem. Nie to co ty.
Potem nagle ci pies spada i umiera w lawie.
Zamknij się. <laughs> X D. Dobra, to jestem nad dziurą z pają.
Hmm?
Chyba umrę.
Hmm?
X. Pies. Chodź. Ja jestem dokład-, dokładnie nad tobą. Pytanie, czy to ten, tędy się nie idzie. Okej, pies, cofka. Ej, widzę jakieś światełko w tunelu, idę tam i widzę chyba wagonik. Albo i nie. Ehm. Ojojoj.
Okej, już godzinę gram.
Dobra, ro-, pies, chodź tu. Pies. Halo, no.
Odeszłeś w ogóle tak daleko, a nie, jednak jesteś bliżej. Ej, musimy tutaj przynieść kilka zwierząt jeszcze innych poza tym.
Masz problem. Ej, no pies, pies idzie tam w oddali. Mam się tepnie czy co? Bo jest głupi. Wkurza mnie.
Pewnie. Kiedyś.
Tak jak kiedyś. Jest, przylaz!
A jakby co, mamy ponad stak. Mamy stak miedzi.
Czy ty wykorzystałeś nasze całe żelazo?
Tak.
Gościu. Ty nie wiesz. O, dzięki. O, dzięki.
<laughs> Uspokojenie nagłe.
Zrobiłem nam kowadło.
Fajnie.
Chodź zobaczyć. Idziesz?
W ogóle skąd masz tyle żelaza?
To jest kowadło.
Ale chwilę, dlaczego ja nie mogę?
Bo ty musisz od boku.
A no.
Ej, a to też działa tak na Javie? Czekaj, wyjdź. Czy od przedmiot się, jak się odbije od tego i zrobi dźwięk? Nie, to tak nie działa.
Nie.
Bo Java ma ułomność. Jak za... Ej, miedź się utleniła nam już trochę nawet. I, i jeden blok.
Ej, uważaj, zombiak.
Ła. Dzięki, że wcześniej ostrzegasz. Dobra, ja sobie postawię wyro. W sumie... Słyszę...
Uwaga, creeper, uwaga, creeper, uwaga, creeper. Ja pierniczę.
Słyszę właśnie go tam i widzę. Co mnie bardzo nie cieszy i nie wiem, gdzie teraz on jest. A, tu jest. Czemu, czemu te łańcuchy wiszą?
No bo creeper tutaj wybuchł.
Kolejny. Ej, te fajnie, fajnie wyglądają w sumie tak po prostu łańcuchy.
Tak.
Ogólnie ta kopalnia fajnie nie się zrespiła moim zdaniem.
Łańcuchy tak po prostu.
A powiedz, gdzie znalazłeś geodę?
Geodę, tam koło pająków.
Wow, dużo, dużo mi to mówi.
Chwilę.
Jakby, jakby istniał tylko jeden, jeden spawner pająków na świecie. Mam mało życia, co z tego, że biegam po prostu tak po świecie. Ten cave jest ogromny.
Okej, idziesz, czy będziesz po prostu bredził nie wiadomo co?
Czekaj. Uciekam. Tu jest kolejna kopalnia. Tu jest kolejna kopalnia. Albo kontynuacja tamtej. Oła, spadnę. Ej, byś pomógł? Mam dwa i pół serca i uciekam przed pająkami.
Nie pomogę, nie pomogę, ty mi nie pomogłeś, ja tobie nie.
Mam, mam jedno i pół. Mam dziesiąty level.
Ja też mam dziesiąty level.
Mam jedno i pół serca i uciekam jak powalony.
I problem. A jaka jest szansa, żeby znaleźć złoto pod lapisem?
Szkie... Nie wiem, a jaka jest szansa na to, że znalazłem kiedyś żelazo? Kopałem sobie to żelazo, za żelazem było złoto, a za złotem diaks.
E, takie szanse, że znajdziesz sobie babę.
Pomóż mi, nie mam jedzenia. Eee, mam jedno i pół serca, jestem obok naszej kopalni.
Gdzie ty w ogóle jesteś? To po prostu ryczysz i tutaj... O, widzę ciebie. Śmiesznie wyglądasz.
Help me! Help me!
Muszę, muszę, muszę się zastanowić, co zrobić. Dobra, muszę przepalić żarcie. Nie mam czym zrobić żarcie.
Mm, gdzie ty w ogóle polazłeś? To polazłeś wyżej, no.
Byś pomógł, ja się zatkałem tutaj drewnem, ledwo żyję.
Jak teraz mam tobie pomóc? No to ja tobie nie pomogę. Nie mam jak.
Jak to nie masz jak? Jak to nie masz jak?
No mam trzy i pół serca. Jak ja mam w ogóle przyjść do ciebie przede wszystkim?
Czekaj, zrobię, dobra, ja mam pomysł awaryjny, zrobię sobie takie coś.
Zrobisz sobie takie... taką srakę.
Ucisz się, bo to plan ym, idealny.
Bo to plan życia. Plan twojego bezsensownego życia.
Jest! Zrobiłem sobie chleb. Ale, ale analiza życia.
Fajnie.
Jej, przeżyłem. Mam pełne H P, już nie musisz mi pomagać.
Okej.
Ej, pochodnie mi się zdaje, że są bardziej trzy D niż normalnie. Mam takie wrażenie. Ej, co z tego, że odcinek trwa godzinę. Fajnie się gra. Ej, jestem dokładnie nad tobą gdzieś tam. Dużo tu creeperów. Weźmy oświetlmy po prostu tego cave'a. O, siema, tu jesteś. Jakim cudem ja tu się dostałem? Ej, te, ta kopalnia to jest jakiś labirynt. Kurde, to jest pokomplikowane. O chłopie. A robię.
Dlaczego gadasz jak ktoś z Włoszech?
Jak kto?
Kto, jak ktoś z Włoszech.
Bo, bo jestem z Włoszech. Siema pies, co robisz?
Teraz brzmisz jak jakiś Niemiec. <laughs> Jak jakiś gruby Niemiec.
Ej, dobra, em... Tak. Ej, ja sobie nie, jakbym tam zginął, to w sumie bym się zrespił na spawnie, bo nie miałem bym tu łóżka. I zniszczyłem nam w sumie spawna obydwu. Czemu w sumie nie zrobisz własnego łóżka, Leniu? Tylko ja muszę na moim musisz spać. To jest moje pytanie zasadnicze.
Ja jako pierwszy sobie zrobiłem łóżko, a ty tutaj mnie nazywasz leniem, ty leniuchu.
Mnie nazywasz leniem. Pachnie mi tu pasztetem teraz.
Tak, bo twoja chata śmierdzi.
<laughs> Dobra, teraz to tu, tu. Um, dirt. Gdzie włożyć tego dirta?
U ciebie w chacie.
Ile ty żeś zrobił tych bloków?
Okej. dziesięć.
Jakbyś nie mógł gdzieś indziej postawić, tylko na wejściu. Niszczy to cały krajobraz tej kopalni.
Nie, moim zdaniem fajnie wygląda. Tylko ty trochę niszczy.
Moim zdaniem zniszczyłeś cały krajobraz tej kopalni.
No Adrian, tylko patrz przez lunetę, już ci się będzie podobał ten krajobraz. Przede wszystkim nawet nie mamy całej kopalni odkrytej, więc no nie mów, że już niszczy krajobraz. A ciekawe, co jest tam w tamtej największej części tej kopalni.
Nie wiem, ale ja tam byłem i...
Okej, Adrian, daj ci to... Dlaczego sobie zrobiłeś lunetę?
Tak. Czy naprawdę już mi też zro...
Okej, wiesz co?
Czyli też zrobiłeś mi lunetę?
Tak.
To będzie zapasowa luneta. A skąd miałem wiedzieć, że mi zrobiłeś, jak nic nie mówiłeś?
Ale mamy...
Powiem ci jedynie, że tam jest kolejna kopalnia opuszczona tam dalej. Albo kontynuacja tej. Chociaż w to wątpię, bo wątpię, żeby to było aż takie ogromne.
Okej, pójdziemy tam.
No, możemy.
Chyba że w następnym odcinku chcesz.
Lepiej w następnym, bo tam już ciekawe ile w sumie trwa chwila.
Godzina dwadzieścia minut.
Godzina pięć.
A.
<laughs> Blisko byłeś. O kurde, ej, te bloki miedzi szybko się utleniają, oprócz tego jednego. Hmm, dobra. Ja w sumie mam plan. Mam plan.
I przede wszystkim postawisz jeszcze tego dirta, bo... O, o, o kurde, ale mnie złapał skurcz w nodze. O, wow.
<laughs> Dlaczego ja zabiłem zombiaka na hita?
O, wow. Ja pierniczę.
Dlaczego? Co ty robisz tam?
O,
Co ty robisz, gościu, w życiu? Dobra, em, hopa.
nic.
Skoczyłem na redstone i się zaświecił. Czekaj, pos...
Sranie w, sranie w banie.
W sumie tu jest tyle żelaza, że nawet nam się nie chce tego zbierać.
Trzy zombiaki.
Ci powiem. Nie idź tam, bo tam ledwo przeżyłem.
Ale to duże.
No, mówiłem ci.
Kolejny spawner pająków, a ja pójdę tam, gdzie jest najgłębiej.
A tam mnie nie było, bo...
Ciekawe, co tam jest. O mój Boże, ej, to wygląda, jakby jakiś meteoryt tam przywalił.
<laughs> O kurde, to ja się boję tam iść. Ej, tu jest tyle dirta, że po co w sumie ja tam byłem po tego dirta, mi powiedz.
Bo tam jest lepszy dirt.
Co mnie to?
Ej, dlaczego? Dlaczego słyszałem jakieś ten most bloki?
Nie wiem. Eee...
Ale partikle są nowo, nowsze, ładsze, ładniejsze.
A tu nie topesz lata, dobra. A ja się dziwię, co to jest. To, to, ja, co to za wypiert, a to nie topesz. No świe... Ej, pochodnie mi się skończyły co świata. Ej, ja póki co jedynie co mam, to sadzonkę świerku.
A ja mam jeszcze dębu i też trzy sadzonki świerku.
Świerk w sumie... Ja najbardziej lubię w sumie świerk.
Prawie nie żyję, pomocy, pomocy, pomocy.
Mówiłem ci, żebyś tam nie las polazł.
Ale no nie poszłem tam. O mój Boże.
To gdzie żeś polazłeś?
No, ja pola... no mam dużo życia. Tylko że po prostu no się boję tak wyjść, bo... O, widzę ciebie. No i tutaj jestem.
Gdzie? W tej kopalni?
No na dole. No. No tutaj na dole, no. A, przeszłeś. Okej.
A tam, dobra, widzę cię.
Pomocny. Pomocny jesteś.
Dzięki. Nawzajem. Ej, to jest tyle tego żelaza, że nawet mi się nie chce tego zbierać.
Kurczę, jakiś, jakiś szkielet mnie snajpi. I tutaj jest jeszcze głębsza część.
Kurde, ile to... Jaka to w sumie jest wysokość, że to takie głębokie? Aha, minus pięć, okej. Okay. Dobra, potrzebujesz pomocy czy nie, bo idę do bazy i kończymy odcinek, bo w sumie...
No chodź, potrzebuję pomocy sporej. Potrzebuję pomocy. Um, ty masz wiadro. Potrzebuję pomocy, bo potrzebuję tutaj... Aha, w sumie nie potrzebuję wody już, okej.
I tak nie mam wody przy sobie.
Dzięki za pomoc.
I tak nie mam wody.
A w sumie ten, jaka to jest wysokość?
Minus pięć tam...
Najniższa część.
Naj, najniższa to jest minus sześćdziesiąt cztery. Kratka. Najniżej.
A ja jestem teraz na minus czterdzieści pięć.
Szkielet trafił w zombiaka.
Co?
Szkielet trafił w zombiaka.
Ej, ale będzie epicka bitwa.
Nic się nie dzieje, o dziwo.
Szkielet versus ząbek.
Zombiaki przeważnie wygrywały. Ej, w sumie...
Może teraz trochę. Tutaj jeszcze jest dalsza część o wiele. O mój Boże, dwa creepery, dwa creepery.
Powodzenia. Dobra. Ja, my, moim zdaniem chyba kończymy odcinek. Umrzesz najwyżej.
Chwilę tylko przyjdę tam do ciebie, bo ja to już wiem jak wejść.
Ja jestem w naszej prowizorycznej bazie. Ej, ja w ogóle się tego dziś nie spodziewałem, że zamieszkamy w, w cave'ie. Dobra, ja zrobię nielegalną farmę świecących jagód, ci nie powiem gdzie.
Chyba nikt się nie spodziewał.
To będzie moja...
Kurde, nielegalne zbiorowisko.
Powiem ci, nie... zrobię, zrobię fa- tajną farmę. Dlaczego my tyle rzeczy zrobiliśmy w jednym odcinku, co z tego, że to trwa godzinę ileś?
Ciekawe, kto to w ogóle poogląda.
A nie wiem, znając życie zmontuję to albo przetnę na dwa filmy. Żeby było choć...
Przetnij na dwa filmy.
No, i jeszcze skrócę o ileś tam. Nie wiem, czy w ogóle to dziś wleci X D.
No, króć na dwa jakieś dwadzieścia sześć. O kurczę, ale tutaj żelazo.
Nie wiem, wczorajszy film trwał pół, pół staka minut, ale niestety... E, no, nie chciałem skracać, bo ciekawe momenty były.
<laughs>
Pół staka minut.
Tak. O, posadziłeś.
Co posadziłem?
No sadzonki.
A, sadzonki, no. Coś tam posadziłem trochę. Patyków nie mamy, kurde. Masz pochodnie?
Pochodnie?
Albo dobra, nie potrzebuję.
Nie.
Gdzie moje świecące jagody? Gdzie moje teraz tego? Kości. Mam tylko dwie kości?
Nigdzie.
Jakim cudem?
Jak to masz tylko dwa kości? Ja też mam dwa kości.
Nie wiem, właśnie zastanawiam się. Mam świecące jagody, to jest nielegalne. Ej, ja nawet widzę gwiazdy w tym cave'ie.
<gasps> Już prawie całkowicie jest jeden ten.
Co? Wiem, widziałem.
Natleniony.
Dopiero teraz zauważyłeś. Wow.
Ej, nie, już jest całkiem. Mówię, że już jest całkiem.
No to co mówisz, że prawie?
No bo tak wygląda.
Chodź tu do mnie. Chodź przy...
Ile?
Do... Gdzie ty, co ty robisz?
Tylko zrobię bramę, żebyśmy się nie, żebyśmy nie wypadli, bo tutaj no to naprawdę już dwa razy prawie wypadłem.
Chodź tu na górę. Chodź tu na górę.
A teraz ile masz levelu?
Jednego dosłownie brakuje i żebym miał jedenasty.
A ja już mam dwunasty.
Ja mam, ja mam cały pasek zapełniony. Jednego levela i mam tego.
Jeden punkt.
Tak.
Raczej.
Tak. Idę zabić coś.
A już jest całkiem, już jest całkiem, już jest całkiem.
Ale koks, co z tym teraz?
Piękny. Chowamy. Do tej skrzy-, do tutaj, tutaj, tutaj chowaj.
Oskrobiemy go, żeby na nowo się utleniał.
Nie, bo twój...
<laughs>
Bo tw-,
Dobra, chodź. Chodź, zrobimy...
A tutaj, tymczasem te tutaj wszystkie, te tutaj. One nie chcą.
Nie wiem, są za blisko może siebie i się krępują.
Ale tamte były dosłownie blok od siebie i już. A tutaj te no to są, tutaj też są trzy bloki od siebie.
Chodź do mnie tu. Chodź do mnie. I, idziesz do mnie?
To wygląda jak jakaś nielegalna farma moim zdaniem, a co wiem?
<laughs> Nie wiem, ale fajnie bardzo mi się... Wy... Moim zdaniem bardzo mi się podoba wygenera... ten generator tej kopalni. Prze... Ej no! To moja farma, draniu. Dobra.
Skradłem, Adasiowi takiemu butów.
Dobra.
Jakie zrobimy?
Na... No, końcówkę. Mam nadzieję, że wam odcineczek się spodobał. Jeśli tak, przypominam wam... Zombiak, won mi stąd. E, jeśli tak, przypominam wam, stawcie łapeczkę w górę, subskrypcję z dzwoneczkiem i powiedz ostatnie zdanie jakieś. Nie wiem, wymyśl coś. No halo.
Widzimy się w następnym odcinku.
Jej, superowo powiedziałeś.
Nie.
<laughs> Do zobaczenia, do jutra, no i cześć.